Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj mam taki dzień trochę pracująco, miastowy i idę też na tańce wieczorem. I jakoś tak mnie naszło, żeby zacząć nagrywać nowego vloga, bo chyba wskoczę dzisiaj do lumpeksu, a kiedy wybieram się do lumpeksu, to lubię Wam nagrywać, co tam wybieram, co mierzę. Jeszcze w sumie nie jestem na 100% pewna, czy tam zajdę, bo najpierw muszę się zająć szyciem, ale naszło mnie, żeby zrobić sobie makijaż, więc <laughs> postanowiłam, że skoro już jakoś wyglądam jak człowiek, bo ostatnio rzadko się maluję, ale skoro już ten makijaż zrobiłam, no to mogę się troszeczkę odezwać. Zjedliśmy obiad, jak mogliście zobaczyć, dzisiaj był lekki, szybki <laughs> obiad, czyli tortilla z różnymi tam dodatkami w środku. Ponieważ wróciliśmy, wiecie, tak po 15, oboje już byliśmy bardzo głodni, więc trzeba było zrobić coś totalnie na szybko po zakupach. I powiem Wam, że byłam w lumpeksie, ale nic nie nagrywałam, ponieważ nie znalazłam niczego wartego w ogóle chociażby mierzenia. Pomidorki póki co rosną i chyba mają się dobrze. Przez moment już się przestraszyłam, że mają zarazę, bo coś tam im było nie tak, ale wydaje mi się, że to jednak chodziło o nadmiar słońca, dlatego przestawiłam je tutaj, bo tutaj jest trochę więcej cienia. Tam sobie powiesiłam lampki tak na próbę i chciałabym takich więcej, no bo ten taras jest w sumie bardzo duży i coś takiego, no to to jest trochę za mało i tak trochę skromnie to wygląda, ale mam ładny widok wieczorem z okna, więc tak wygląda taras. Całkiem się tu zazieleniło i dużo robią te trawy, więc trawy stipa szczególnie to chyba jest taka jedna z moich ulubionych roślin, która nie jest jakoś super wymagająca, daje sobie radę w takim słońcu, na takiej patelni, jak tutaj się robi w ciągu dnia. I rośnie wielka, bujna, dzięki czemu od razu robi się tak przyjemnie zielono i ona jest też taka, wiecie, mięciutka, tak fajnie na wietrze powiewa, więc jest to przyjemne też dla oka. Także jeśli chodzi o stipę, to w przyszłym roku na pewno wysieję sobie już wcześniej, żeby mieć, bo zimy to one nie przeżywają. Niestety.
Ja właśnie na spacerze, tym razem tylko z Rupertem, bo Grawisia była rano. Rupert nie chciał wyjść, bał się, bo... Ale piękny motylek. <laughs> Sorry. Jestem w miejscu, gdzie dużo motyli lata. Bardzo lubię tu przychodzić. A wracając, Rupert bał się rano wyjść na spacer, ponieważ dzisiaj były burze nad ranem. No i musiało mu trochę, wiecie, przejść te lęki, żeby wreszcie zechciał wyjść. No i ostatnio dosyć często z nim tak mam, że jak nie chce wyjść, to po prostu go nie zmuszam, bo to się kończyło różnie i mam też obawy, że przez to, że ja go zmuszałam na spacer, żeby wyjść, to pies traci chyba potem zaufanie do mnie i takie odniosłam wrażenie, że trochę nasza relacja <laughs> się psuła. Ja się zbieram do wyjścia. Pokazuję się tak pod światło, sorry. I makijażu mi się nie chciało robić, więc tylko rzęsy i szminka. Szminka dlatego, żeby trochę sobie dodać <laughs> do wyglądu, że tak to ujmę, bo wiecie, tak włosy już są takie, że można by było już je umyć, nie układają się, też się tak trochę spuszyły, więc coś, co odwróci uwagę, to zawsze czerwona szminka, więc taki mój mały patent, jak chcę sobie poprawić humor, nastrój, bądź chcę się lepiej poczuć. Tutaj widać trochę tą spódnicę. Biorę jeszcze okulary, zakładam. No i latem jak się założy okulary, to już w ogóle wszystko, brak makijażu i nie widać tego, bo połowa twarzy jest tak właściwie zasłonięta. No i lecę. My już po kolacji właśnie się najedliśmy i chyba wezmę się za zrobienie drinków. Ostatnio się wkręciliśmy w drinki Aperol, a że dzisiaj piątek, to w sumie akurat, także biorę się za przygotowanie. No i jutro mamy wyjazd, więc odezwę się jutro. Być może Wam pokażę jaką stylizację, co tam zakładam. Ciekawa jestem, czy będą też takie upały, niby ma padać po południu, ale na razie jest upalnie mimo deszczu, bo rano też była burza. Grawisiu, Jedz swoje. Gravi ostatnio ma kiepski apetyt, ale też nie chce się podzielić swoją <laughs> karmą i jak Rupert się tu kręci, to szczeka na niego, żeby jej nie wyjadł. Natomiast sama też tego nie rusza, więc... No i co? I tak będziesz wyciągać? No zjedz chrupeczkę. Zjedz, Grawisiu. Tu jest. No co jest z nimi nie tak? Niedobre? Mokrą karmę je chętnie, ale suchej nie.
Mamy niedzielę, ja jestem właśnie w kuchni i przygotowuję coś na obiad. Dzisiaj będzie totalny miks i ten obiad będzie dość dziwny, ale mam do wykorzystania mięso, które smażyłam wcześniej do innego obiadu i nam jeszcze bardzo dużo go zostało, więc trzeba je jakoś wykorzystać. Do tego będą kluski <laughs> ziemniaczane, bo też są już napoczęte i trzeba je wykorzystać. No i kupiłam na próbę bób. Myślę, że średnio będzie on pasował do całości, ale też już muszę go przyrządzić. I pierwszy raz będę robiła bób. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek w ogóle jadłam. Wydaje mi się, że być może jak byłam mała ewentualnie. Postanowiłam wypróbować, bo już kilkukrotnie gdzieś tam mi się to przewinęło. Zobaczymy. Okazuje się, że ugotowanie, przyrządzenie bobu jest bardzo proste, więc skorzystam sobie z jednego z łatwiejszych przepisów, czyli po prostu go ugotuję i zrobię z sosem takim maślanym. Nie jest złe. Rupert tutaj potrzebował głaskania. Zastanawiam się, czy coś go nie boli, bo śniadania też nie zjadł do końca i tak na siłę chciał na kolana. A po śniadaniu szykuję się i wychodzę, bo dzisiaj mam rehabilitację. Byłam jakiś czas temu już, jeszcze przed urlopem, u fizjoterapeuty. Chciałam pokazać właśnie tutaj plecy, bo ja mam mocne tutaj spięcia i czasami boli mnie w tym miejscu i między łopatkami gdzieś tam. No wiadomo, ja się garbię i też moja praca, taką jaką wykonuję, niestety sprzyja, że to się pogłębia. Do tego jeszcze dochodzi stres i niestety, ale pojawiają się bóle w tych miejscach. I też nawet na tańcach to od samego początku tak mam, teraz już nawet mi trochę to zależało, że tak to ujmę. Ale mam tak, że ja się bardzo mocno spinam, jak coś robię i na tańcach również tu wykonuję jakieś kroki dolnymi <laughs> partiami ciała, a szyja, tu wszystko mam strasznie napięte. No i okazało się, że mam z tym problem. Poszłam na rehabilitację i pani mnie tutaj ponaciskała.
No i powiedziała, że mocno, że u mnie jest co robić w tym obrębie. Też obojczyki tutaj, te mięśnie wszystkie, szyja, obojczyk i tutaj z tyłu mam strasznie mocno pospinane. Zamiana, teraz przyszła Grawisia. Przyszła Grawisia teraz, tak? Grawisia w porównaniu do Ruperta się taka drobniutka wydaje. Często się spotykam z tym, że jak ludzie widzieli najpierw moje psy gdzieś tam na zdjęciach, a potem mieli okazję zobaczyć je na żywo, to bardzo często są zadziwieni, jakie te psy są małe i drobne i właśnie tak im ciężko uwierzyć, bo faktycznie one na zdjęciach wydają się większe. Nie wiem, dlaczego tak jest i jak to jest. Może przez to, że mają te łapy takie długie, <laughs> nie wiem. Ale faktycznie tak jest, że wydają się większe. Jak pojechaliśmy po Rupercika, jak był szczeniakiem, to też pamiętam, że się zdziwiłam, że jest aż tak malutki.
Znaczenie, no ja o tym mówiłem nieraz. Na tym polega właśnie, że wrzucamy posiłki z na posiłki z czego wzięty, że oni nieświadomie będą w deficycie kalorycznym po prostu. Będą liczyć kalorie, jednocześnie będą w deficycie. Są różne sprawy, zasady, że
Ja właśnie w kuchni, za chwilę zabieram się za gotowanie i jestem dzisiaj właśnie po treningu. Dawno nie robiłam treningu i nie wiem, czemu mam taki problem z motywowaniem się, aby poćwiczyć, bo jednak o wiele lepiej się czuję, od razu mam więcej energii. To jest aż zaskakujące, bo zanim zacznę, to w ogóle nie mam energii, w ogóle mi się nie chce, a faktycznie trening daje coś takiego, że czuję się tego kopa. I przy okazji jeszcze, to znaczy jak już byłam rozgrzana, to postanowiłam sobie włączyć muzykę, postanowiłam sobie trochę poimprowizować. I tak przeglądałam te nagrania, co tam sobie poimprowizowałam i jednak Nie jest źle, jakby widzę duży, duży postęp, jeśli chodzi o to, jak się poruszam i co już potrafię zrobić, ale jeszcze jednak krępuję się, patrząc sama na siebie. W sumie nie wiem, czy to kiedykolwiek minie, bo faktycznie wiele chyba osób ma coś takiego, że nie lubi patrzeć na siebie na nagraniach. Ja już się przyzwyczaiłam, kręcąc YouTube'a, przyzwyczaiłam się do swojego głosu, do swojego wyglądu, więc to mi jakoś tak już jest dla mnie okej, w sensie jestem przyzwyczajona, że tak wyglądam. Na początku też było dziwnie, ale jak mam tańczyć i jak patrzę na siebie, jak tańczę, to jeszcze tak nie do końca. Uważam, że zrobiłam bardzo duży postęp z osoby, która była bardzo sztywna, z osoby, która myślała, że w ogóle WF nie WF, bo mam na myśli jeszcze szkołę. WF był dla mnie to był dramat. Po prostu nie trafiłam nigdy na dobrych nauczycieli. A to w ogóle jest głębszy, dłuższy temat. Jak nie mamy fajnego przykładu w domu, bo moja rodzina nie była absolutnie sportowa, w sensie nie przypominam sobie, żebyśmy cokolwiek robili oprócz jazdy rowerem, bo nie mieliśmy samochodu. Jakoś tak nas, u mnie w domu przynajmniej, nie zainspirowano nigdy do sportu, a szkoła jeszcze pogłębiła pewne lęki, pewne rzeczy i utrzymała mnie w przekonaniu na wiele, wiele, wiele lat, że sport jest nie dla mnie i jest mi przykro, że tak się stało, no ale tak się <laughs> stało i trudno. Miałam najwyraźniej pecha, trafiłam na złych nauczycieli. Fajnie, że późno, ale jednak odkryłam jakąś frajdę i odkryłam jakąś formę ruchu, która mi bardzo odpowiada i bardzo mi się podoba. A dziś na obiad będzie indyk i zobaczyłam w sklepie kurki. Ja bardzo lubię kurki, więc zakupiłam. Będzie to wszystko w sosie śmietanowym, śmietanowo-koperkowym właściwie, ale też będzie cebulka i do tego makaron pełnoziarnisty. Chodźcie. Właśnie się zbieram na rehabilitację i wyszłam na zewnątrz zobaczyć, jaka jest pogoda, czym powinnam zabrać sweterek, czy niekoniecznie. I być może wejdę dzisiaj jeszcze do lumpeksu, jak mi się uda.
Zamknę tutaj. Właśnie nie pokazałam Wam jeszcze poprzednich rzeczy z lumpka, które mierzyłam, ale właśnie dopiero co je poprałam i one schną, także pokażę Wam je w najbliższym <laughs> czasie. Chyba dzisiaj też wejdę do lumpka, bo muszę podejść do miasta po materiał, jeden mi się skończył, a akurat sklep jest dokładnie obok jednego z lumpeksów, który dzisiaj będzie miał dostawę. Co prawda ja tam nie lubię chodzić na dostawę akurat do tego lumpka, bo oni mają drogo w dniu dostawy, oni mają na wagę, więc chociaż może jakąś cienką bluzeczkę, wiecie, jakąś lekką. Wejdę i zobaczę. Ja już w domu. Gabisia przyszła. Poniczek. Gabisia przyszła. Byłyśmy już na spacerku, nie? Byliśmy wszyscy razem w sumie. Nie? Byłam w lumpeksie, ale znowu nic ciekawego nie zobaczyłam, nic w ogóle wartego też nagrywania. Późno mi się zrobiło na mieście, więc postanowiłam już poczekać, aż Adam wróci, wyjdzie z pracy, żeby mnie zgarnął i wróciliśmy razem samochodem do domu i przy okazji postanowiłam, że weźmiemy sobie coś na wynos do jedzenia tym razem. No i tym razem poszłam do Manekina. Dawno nie jedliśmy naleśników z Manekina, więc kupiłam i przeszłam się, słuchajcie, kawałek Gdańską i znalazłam kawiarnię. Tutaj urywki widzieliście. To jest Bromberg Cafe. I oni wcześniej mieli gdzie indziej taką maleńką kawiarnię, gdzie można było też zakupić sobie kawę. A tym razem przenieśli się na główną ulicę w Bydgoszczy i ta kawiarnia, Jezus, jakie to było piękne, jak ja tam weszłam, to byłam zachwycona. Mieli tak przepiękny wystrój. Ja muszę tam wrócić koniecznie i kawę też mają smaczną. Jak będziecie mieli kiedyś okazję być w Bydgoszczy czy w okolicy, to bardzo Wam polecam zajrzeć tam do tej kawiarni.